Ja jestem cały mokry, chłopie, ja się tak spociłem. O, zdjęcie. Kubo, ja wiem, ja... Mimo tego, że bawiłem się świetnie, przysięgam, że nigdy w życiu się tak nie bawiłem, jak podczas znalezienia tej skrzyni. Ale Krzysztof postanowił, że się odegra. Chce mu zakopać skrzynię. Będzie jeszcze kopał rowy dookoła budynku, także na pewno odkopię mój skarb. Znalazłem, widzowie, taki kuferek na O L X, także zamawiam. Naprawdę, widzowie, nie wiem, czy to wyjdzie, ale bardzo chciałbym, aby Hubercik bawił się tak wspaniale, jak bawiłem się przy tym ja. I po prostu, kurwa mać, jakie to nagrywanie jest ciężkie, kurwa. Słuchajcie, jestem na, na, na takiej wyprzedaży garażowej i znalazłem super rzeczy do skarbu. Znalazłem taką filiżankę starą i uwaga, stare takie P R L-owskie szklanki z koszyczkami i fajne, bo one są pordzewiałe już, więc będzie bardzo realistycznie to wyglądać, to, także biorę. Jest godzina prawie dwudziesta trzecia, ja przyjechałem właśnie odebrać paczkę. Przyszła skrzynka dla Hubercika. Widzowie, widzowie, mamy złoto. Jezu, jesteście gotowi? Stara skrzynia, ja pierdolę. Ale ciężka jest. Ja, to się musi udać. Sprawdzamy, czy mieszczą się te rzeczy i oczywiście nie obeszłoby się bez problemów. Spadł mi przed chwilą ten witrażyk na panele i pękł. I ewentua... Ewentu... A, ewentu... Kur... Co jest grane? Ewentualnie. Ewentualnie go może włożę luzem, albo go może po prostu wsadzę do ziemi luźno gdzieś gdzie indziej. Także widzowie, postawię po prostu na taki P R L. Skrzynia jest zajebista. Dzień dobry, witam was w moim stu dwudziestometrowym domu, który mam zamiar wyremontować za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dzisiaj zakupujemy skarb dla Huberta. Ja pier... Oby to się udało. Jak możecie zauważyć, udało mi